Witam. Dzień dobry.
No tak, no zgłosiłem go. Za ostatnie słowa. Wróżba. Jak teraz wypadnie legendarny, tego zgłosiłem. Ty, dwa razy na Fury wypadł? Czym się daje? A nie, to Kha'Zix. Hot dog na Fury. Co to za skin? Ej, rolka, rolka! A nie, czekaj, nie mogę rolować, bo jednego nie mam. Ty, dwóch nie mam. Chłopie. Jak to jest scatter. Nie, zajebiście. Ile skinów? 1260. Let's go. No, dużo tych skinów w ogóle jest. Mega dużo. Cześć, ASD, hej, słodziaku, cześć, witam serdecznie. Hejaski, hejaski. Hej, hej. Aż mam ci ochotę dać wipka, szkoda, że słupka nie masz. Tak to jest, jak się jest kapusiem Riotu. Za każdego zgłoszonego użytkownika dostałem jednego skina. A ty masz tych wszystkich skinów, nie dają wszystkich partnerom? No wszystkich nie dają partnerom. Tamte to jest moje na stałe, jakbym partnera stracił. W wyniku na przykład furii lolowej. A na przykład niektórych skinów nie dają, co jest giga moim zdaniem. Ja na przykład tego skina do Sylasa, którego można kupić tam za te punkty. No jakie mam do Jaxa w sumie? Do Jaxa chyba wszystkie. Oprócz tego takiego rzadkiego. Pax Jaxa. Nie, Pax nic nie dają. Fajnie by dali wszystkie skiny, no. Ja uważam, że byłoby zajebiście, jakby dali Paxa. Serio. Oto gift suba do ASD, skoro Fizowaty nie może. ASD też może być. Nie, jakaś normalna osoba. Nie ze szponcicieli. Wygrałeś magikę i możesz sobie przedłużyć albo komuś normalnemu, ale nie im. Bo już bardziej Puchberowi są dać w stanie. Bo ASD musi sam kupić. No to Puchber. Dobra, no to jesteśmy rozliczeni.
Overpow gifted a tier 1 sub top 00 HB4R.
Idę po dzika. Ale mi szyja dzisiaj boli. Kurczę, powiem wam, no boli mi szyja. No nie ma dzika. Ej, poczekam, aż wstanie. Siema, Ryczku. Wydaje mi się, że kolesiostwo trochę, że fizowate ASD nie mogą dostać. No to właśnie nie jest kolesiostwo. Poczekam, aż Aśka i pójdzie do żaby. Nie jesteś szkalowany od lat. No i kurczę, i znowu muszę to samo robić. Taki sam pik jest. Dobra, żeby nie strollować. Syla zostaje ok, bo jest Ivern, jest Łysy Squiel, jest Kog'Mawik, jest Nami. Nie chcę się Lisandrą znowu drugi raz pyknąć. Co jest? O, timeoucik wygrany. O, widz Bruce'a. Siema, Birtuś. O, fajnie, lubię grać Kassadina. Birtuś, odblokuj tego. Birtuś, odblokuj Instreamly.
Siema.
Niech WW leci. Czemu z Chlabubą nie jestem w Discordzie? Nie wiem, no jakoś tak nie znam chłopa, wstydzę się go. No może kiedyś ten. Może kiedyś z Chlabubą się poznamy. No niektórzy mają ponad setkę, to jest dopiero p***ne. To jest dopiero p***ne, człowieku. Kurczę, bez kawy będę chwilę. Co to jest w ogóle? Żywy zdrój Minerals Plus. Co Aśka kupiła? Co to jest? Czekaj, napój gazowany ze składnikami mineralnymi, witaminami, pasteryzowany na bazie wody. Co to jest? Co ja piję?
Nie no, Mark też ma żonę do utrzymania. Boże, żonę. <laughs> Rodzinę do utrzymania. Dzbanek filtrujący kopanie butelkowane gówno. No i k***a tu cię gościu mam, bo ja butelki plastikowej nie widziałem od 3 lat wody na chacie. Tylko akurat filtr się skończył i był weekend. Przyjdzie dzisiaj. Dlatego bo trzeba kupić na weekend wodę. Z banka jest paskudna. Woda z kibla jest paskudna. No chyba nie będą stali, tak? Czy będą? No dobra, to idziemy. Kogo mają? Łysy, nami. Cool, blind? O kurczę. Nie podoba się dla mnie to. Piję wodę z kibla? No nie wiem. W sumie nigdy chyba. Ale zakładam, że jest obrzydliwa. Nie dało się inaczej niestety. A czemu mnie creepy zaatakowały? Aha. Od góry lisy, nie?
P00HB4R gifted a tier 1 sub to Astfrewg 2222. Hey have given 9 gift subs in the channel.
Dzięki pięknie. VIP? Jaki VIP? Nie no, panowie, panowie, nie, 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 to myślicie, że on mówię za gift suba dostanie? Co? Co? No bo wiele razy mówione, było wiele razy mówione.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Udało ci się zabić wroga.
Varus? Dobra, kim jest Jakub Kosecki? Odechciał się grać. Nie, kim on jest? Dajcie mi na czacie. FF, FF.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany. Pustoszenie.
O, to się dzieje. Znowu łysego zabijamy, Renektona. Wyobraź sobie, robię to eko? Nie, serio, jak to sobie to wyobrażę, ja to eko robię. Może mu napisz albo z pingu, żeby szedł na topa. No tak, moja wina, moja wina.
Przeciwnik pokonany.
Wiadomo, byku. Holdowanie fali nie jest aż tak obvious. Mógł nie wiedzieć. No bo zaraz szóstkę ma, będzie miał szóstkę, to wypadalam, bo 2v2 nie zrobię. Znaczy to
Ty jesteś upośledzony? Nie napisałem, że to twoja wina, tylko powiedziałem, żebyś się z nim skomunikował. W końcu to gra online, nie? Chyba kurwa po to jest chat, żeby napisać i podjąć decyzję wspólnie.
No jesteś upo.
Odkleja ci się kurwa.
Jesteś upo. Jesteś giga upo. Jeżeli myślisz, że napisanie cokolwiek mu by dałoby więcej info niż sfrizowanie linii, spingowanie go i top lane'a, no to gratuluję mózgu. Gratuluję mózgu, k***a. Tani 65. 65 masz k***a 65 IQ, pozdro. Ale dzięki za subka. Już ten Ignite. Te plate'a chyba nie chcę. Nie, muszę wycofać. Źle zagrałem. To teraz tak, co my zrobimy tutaj za przedmioty? Nie no, Merce kupił, mega chill. O, kurczę, w tego obrzydliwego Lichbane'a idę.
Przeciwnik pokonany.
Mogę pójść.
Przeciwnik pokonany.
Nie, kur... O, nie ma go.
Nie do powstrzymania.
Git, teraz MF-ka pójdzie mi da i będzie fantastyczne ułożenie imo. Nie mogę, nie mogę. Idę. Dwa. Chyba się wkurwił. <laughs> O kurwa. Cholera, ja nie mogę żadnego przedmiotu zbudować. Dobra. 65 to liczba, ile razy mamy ci, ile razy Bruce. Aha. Temat Bruce'a, gratuluję kurwa mózgu. Co jest? Ale nas Kasani rozp***a. O kurwa. Nie mogę, bo będzie jakiś łysy. Krypy wyczyszczone w miarę. Nie podoba mi się nasza sytuacja, gdzie Kasani został dwa kilki. Oj. Nie podoba mi się ten Varus na topie. Ale nie podoba mi się ten flash. Będzie jakiś łysy? Nie, nie ma łysego.
Sojusznik pokonany.
No, jest first turret.
Siema.
Dobra, ja szybko uciekam. Miran, Miran. Ty, a First Strike jest lepsze od piorunów na Kassadinie? Teraz? Mi się wydaje, że ten piorun jest całkiem spoko. Skalowanko? Ja to skalowanko i ma. Kassadin i tak się dobrze skaluje. Będzie kilka osób.
Siema.
Muszę wracać mida. To jeszcze Renekton szedł, lol. Są jakieś kosmiczne jaja. Ło, nice! Z flashem? Nie, bez flasha, o kurcze! Jak ja to dostałem?
Siema.
Mi się wydaje, że to zdodżowałem. Kurwa. No to inaczej trzeba było to zrobić po prostu. No come, Nautilus, come! Fast! Ale tragedia. Ucieczka, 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 ucieczka. Zaraz RK od Varusa.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec serii. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Kurwa, no nie podoba mi się sytuacja, kiedy właśnie ten, no, Kog'Maw może wyjść do przodu, bo Nautilus robi Drake'a z Ivernem. Jakby Nautilus miał cokolwiek tam zmienić. A mi się to nie podoba. Muszę Shadow Flame'a pierdolnąć. No, I don't think we can, I don't think we can. No, to jest porażka, to jest porażka. Chyba się kłóciłem w zespole, dlatego tak chuj. Ja nie rozumiem, jak to się dzieje. No ja nie mam z kim zagrać tego. Mam tylko Iverna.
Egzekucja.
Ale ten z Nautilusem żadnej akcji nie zrobiłem. No zerkuj,
Się jest spustoszenie.
Aj kurwa, nie szachuja. Chyba nie możemy. Nie mam obrażeń teraz na nich. W sensie oni mają za dużo obrażeń na mnie, więc zniszczą, zanim ja ich zabiję. No. Mega są obici. Niestety. No, bombiony jestem, kurczę. Jestem bombiony. Nie wiem, może Zonia mi pomoże jakkolwiek, kiedykolwiek. Problem jest taki, że ten Kasani jest, no, na dobrej drodze do tego, żeby nas zaorać. Nie wiem, czy ja Kasadinem sobie nie pogram. Dobra, RK TMF-ki. Napierdolisz to, kurwa. No dobra, to flasza przynajmniej spalił. Zamiast życia, to jest okej też. Ja muszę coś pofarmić, mam tylko 140 creepów. Bardzo mało. Dlatego czasami farma jest lepsza niż pić się. Mają to, nie? Jak nie ma TPK. Kog'Maw wystrasznie masakruje, a oto takowo. Nie wiem, skąd te obrażenia wynikają, ale prawdopodobnie z mandatu i z nami. Więc, o. Trzeba będzie... Strollowali, ty. No jednak mogłem... Nie, no nie mogłem zostać. Problem jest taki, że jak jestem... No jest giga problem, bo ja nie mogę wejść bezpośrednio w tego Kog'Mawa. Akurat Ekko tutaj jest lepszy XD w tej sytuacji. Co nami zbyt dużo robi. Dostanę falę, ja jestem martwy na fali samej. Nie mam pomysłu nawet, co zbudować. Chyba Zonie będę musiał. Na pewno muszę Zonie zbudować. Ładnie. RK po Q. Ładnie, ładnie, super. Kiedy na shore? Może mid, może mid. Co się dzieje? Czemu przeciwnicy trolują? No ale chyba Kasadinkę bym sobie zajebał. Mam ochotę na takiego Kasadinka. Ty, co się stało z Heraldem? Na tę dwójkę lecimy. I ucieczka.
Strollowali przeciwnicy po całości, nie rozumiem. Jakby Łysy dał się... Łysy nie mógł wiedzieć, w sensie, no ładnie, ładna wizja, ale Kog'Maw w co podszedł? Ja nie wiem. Potrzebuję kofeiny. Potrzebuję kofeiny. Asia! Wstawaj! Do dzika skoczyć. Ginę. Nice, dobrze, przepraszam. Słucham? Dzika! Potrzebuję dzika dzisiaj. Nie słyszę. Krótkofalówkę użyj. Sfoguję, nie pójdę bota, ale on to chyba zrobi, nie? Bo Kasai ma dużo obrażenia. Nie mogą się bić. W sensie...
Bosko. Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
A, potańczyliśmy. Nastąpił wyciek, proszę tamować. Sacz. Jak tam, Eryczku, do której Doroty dzisiaj?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Na 22. Ej, to klasa.
Dwa.
W razie czego będę pisać.
Unicestwieni. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Spoko, spoko. Ja mogę jak coś, aż wish.
In audio. In audio.